Dziś pokażę, jak wyprowadzić sobie wzory na transformację Lorentza. Transformacja Lorentza jest to relatywistyczna transformacja współrzędnych pomiędzy dwoma układami inercjalnymi, które poruszają się względem siebie z jakąś prędkością v. I teraz narysujemy sobie dwa układy. Mamy układ współrzędnych S. To jest oczywiście w jednym wymiarze, więc będziemy mieli tylko y, x-ową współrzędną. I mamy też drugi układ, ten oznaczymy jako S'. On jest przesunięty o jakąś odległość L od tego układu S. Położenie jakiegoś ciała w układzie S' opisujemy za pomocą współrzędnej x'. Wiemy jeszcze, że ten układ S' porusza się z prędkością v względem naszego układu S. Oczywiście ta odległość L, czyli odległość między dwoma układami, się zmienia. Zmienia się z czasem, możemy ją pisać jako V T. To jest po prostu zwykły wzór na ruch, na drogę w ruchu prostoliniowym, jednostajnym. I teraz możemy sobie wyobrazić, że mamy jakąś rakietę, powiedzmy, oznaczymy ją jako punkt P. Chcemy wyrazić jej współrzędne w obu układach. W układzie S jest to bardzo proste. Współrzędna naszej rakiety to po prostu x. A w układzie S' współrzędna naszej rakiety to x'. Więc wydaje się to bardzo proste, ale chcemy opisać zależność między tymi współrzędnymi, między x a x'. Widzimy, że tu mamy x, tu mamy x', ale tutaj nam jeszcze trochę brakuje i to jest nasza odległość L. Więc zapiszemy łatwo bardzo prostą zależność x równa się x' dodać odległość L. A L to jest V T, więc już mamy V T. I teraz zapiszemy sobie te dwie zależności. X równa się x' plus V T. I jednocześnie jak przeniesiemy x' na lewą stronę, x na prawą, będziemy mieli x' równa się x odjąć V T. To są dwa wzory liniowo zależne, czyli z jednego możemy otrzymać drugi. I to są właśnie wzory tak zwanej transformacji Galileusza. Transformacja Galileusza, czyli transformacji między takimi dwoma układami inercjalnymi stosowanej bardzo długo, aż do początków dwudziestego wieku. Ta transformacja Galileusza sprawdza się dla prędkości o wiele, wiele mniejszych od prędkości światła, czyli taki, takie prędkości, z jakimi spotykamy się na co dzień. Więc można powiedzieć, że transformacja Galileusza sprawdzała się doskonale aż do działalności Alberta Einsteina, który wprowadził nieco zmian.
ponieważ on jest odpowiedzialny za, jak wiemy, ogólną teorię względności. Wyobraźmy sobie teraz, że nasza rakieta albo po prostu nasz układ inercjalny S' porusza się z prędkością v bardzo bliską prędkości światła, czyli w przybliżeniu prędkość światła. Wtedy zaczynają się dziać trochę dziwne rzeczy, zaczyna się uruchamiać relatywistyczna teoria i musimy uwzględnić dwa postulaty ogólnej teorii względności. Pierwszy postulat mówi nam, że we wszystkich układach inercjalnych prawa fizyki są takie same. Drugi postulat zaś mówi, że światło porusza się z prędkością c, niezależnie od układu inercjalnego. W każdym układzie inercjalnym porusza się z prędkością c, więc nawet gdybyśmy wystrzelili jakiś impuls światła w układzie S', to wydaje nam się, że zgodnie z transformacją właśnie Galileusza prędkość światła będzie względem układu S równa c plus v. Ale tak nie jest. Prędkości się nie dodają i po prostu w każdym układzie inercjalnym prędkość światła jest taka sama. Więc zapiszemy sobie ją tutaj jako c. Na razie nie interesuje nas jej wartość, bo jest to po prostu zwykłe wyprowadzenie. Dodatkowym założeniem jest fakt, że w dwóch układach inercjalnych, czyli S' i S, czas nie płynie w ten sam sposób. Czyli nie ma tak jak tutaj w transformacji Galileusza, tu mamy T i tutaj mamy T. W naszych układach tutaj będziemy mieli T', a tutaj T. Więc czas nie płynie w ten sam sposób. Mamy później do czynienia ze zjawiskiem dylatacji czasu, co znamy z różnych filmów science fiction, ale to na razie jest nieistotne. Ważny jest ten fakt, że czasy nie są takie same. Wyobraźmy sobie teraz, że nasze układy S' i S pokrywają się i ze środka tych układów nałożonych na siebie wystrzeliwujemy jakiś impuls światła, emitujemy impuls światła i teraz chcemy opisać ruch tego impulsu światła, więc mamy w naszym układzie S odległość przebyta przez światło po czasie t będzie się wyrażała wzorem x równa się c razy t. To jest bardzo prosty wzór. A w układzie x', znaczy w układzie S, nasza odległość przebyta przez światło to x' i ona się równa c razy t'. I to są bardzo proste, analogiczne wzory. Możemy sobie teraz podstawić te wzory do naszej transformacji Galileusza, ale troszeczkę zmodyfikowanej. Więc będziemy ją już nazywać taką transformacją Lorentza, to jest taki postulat. I w transformacji Lorentza zakłada się, że x równa się jakaś, jakiś współczynnik a razy x' dodać, i tutaj nie mamy prędkości, tylko jakiś parametr b, dodać bt. Jednocześnie x' równa się a razy x, odjąć bt. A i b to są jakieś nasze nowe parametry, na razie nie znamy ich sensu fizycznego, więc teraz podstawiamy te wzory do naszych nowych wzorów i mamy C T równa się A razy x', czyli C T', dodać B T' i równocześnie C T' równa się A razy C T minus B T. I mamy teraz układ dwóch równań. Chcemy wyznaczyć stosunki T do T' z pierwszego równania, a z drugiego T' do T. Więc możemy jeszcze zapisać, że C razy T równa się A C plus B w nawiasie i to razy T'. I analogicznie mamy C T' równa się A C minus B razy T. I teraz z pierwszego równania mamy T przez T' to się równa A C plus B podzielone przez C. Możemy to uprościć i będziemy mieli A plus B przez C. A z drugiego równania T' przez T równa się A C minus B przez C, a po uproszczeniu mamy A minus B przez C. I teraz z tego pierwszego równania wyprowadzimy sobie samo T, więc T równa się T' razy i tu w nawiasie A plus B przez C i wstawiamy to do drugiego równania. Tutaj będziemy mieli T' równa się T razy A minus B przez C, czyli T' A plus B przez C w nawiasie razy A minus B przez C. A to jest nasz wzór na różnicę dwóch kwadratów. I możemy sobie tutaj zrobić, że to się równa po prostu a kwadrat minus b kwadrat przez c kwadrat. Jeszcze skrócimy sobie obustronnie przez t' i otrzymaliśmy wzór jeden równa się a kwadrat minus b kwadrat przez c kwadrat. Jeszcze sprawdzę, czy to widać. I teraz to już można zmazać. Teraz wracamy sobie do naszych wzorów na współrzędne. Chcemy to jeszcze trochę uprościć. Interesuje nas parametr b. Wyobraźmy sobie teraz, że x' wynosi zero. Jeżeli x' wynosi zero, to z lewej strony mamy zero, a z prawej ax minus bt. A stąd po prostu wyliczamy, że ax równa się bt, a nasze b to ax podzielone na t.
Wiemy jednocześnie, że x przez t to jest po prostu nasza prędkość v w danym układzie inercjalnym. Więc zapiszemy sobie, że to się równa a razy v. I teraz wstawiamy tę zależność do tego wzoru. Więc a kwadrat minus b kwadrat przez c kwadrat to, tu będziemy mieli a kwadrat, jeszcze v kwadrat przez c kwadrat, to można zmazać. I teraz z tego wzoru wyciągniemy sobie nasz parametr a. Więc mamy jeden równa się a kwadrat w nawiasie jeden minus v kwadrat przez c kwadrat. Więc nasz współczynnik a równa się, na razie jeszcze a kwadrat, równa się jeden przez jeden minus v kwadrat przez c kwadrat. I pierwiastkujemy obustronnie. Mamy a kwadrat równa się pierwiastek z jeden przez jeden minus v kwadrat przez c kwadrat. I to jest bardzo znany współczynnik Lorentza, oznaczony jako gamma. Możemy go znaleźć w tablicach fizycznych. Wiemy jeszcze, że b równa się a razy v, co już wcześniej udowodniliśmy, czyli po prostu gamma razy v. I wstawiamy to do naszych równań. Mamy x równa się gamma x prim plus gamma v t prim, a tutaj x prim równa się gamma x minus gamma v t. Możemy to jeszcze uprościć i mamy gamma, a w nawiasie x prim plus v t prim. I z drugiego wzoru mamy x prim równa się gamma x minus v t. Więc to już można zmazać. To są nasze wzory na transformację Lorentza, oczywiście tylko dla współrzędnych x i x prim. Jeszcze chcemy to zrobić dla czasu. Więc stąd mamy t równa się t prim a plus b przez c, czyli t prim, nasze a to gamma plus b przez c, b to było gamma, omega przez c. I teraz możemy sobie to jeszcze trochę uprościć, czyli nasze t równa się gamma w nawiasie t prim plus v przez c. Tutaj jeszcze zgubiłem t prim. I teraz co możemy zrobić? Wiemy jeszcze, że Nasze x' równało się c razy t'. Tak jak tutaj. Więc nasze t' to x' przez c. Wstawiamy to tutaj i mamy t równa się gamma t' dodać vx' przez c kwadrat. I teraz analogicznie możemy jeszcze zapisać, że t' równa się gamma t minus v x przez c kwadrat. Więc to mamy kolejne dwa wzory. Ten drugi wziął się stąd, że wcześniej mieliśmy, mieliśmy jeszcze stosunek t' do t. To było a minus bc, b przez c. Można to łatwo udowodnić, że to w ten sposób musi wejść. I mamy cztery wzory na transformację Galileusza. Możemy je zapisać gdzieś tutaj. Więc x równa się gamma x' plus vt', gdzie v to oczywiście prędkość między tymi dwoma układami, a x' równa się gamma x minus vt. I jeszcze te dwa wzory. To są nasze cztery wzory opisujące transformację Lorentza.